Znajdujemy się w Kamieniu Małym, gdzie trwa koncentracja sił i środków do poszukiwania osoby zaginionej. Według informacji, które udało się uzyskać, mężczyzna zadzwonił na numer alarmowy, informując, że znajduje się niedaleko przejazdu kolejowego w Kamieniu Małym, jest osobą bezdomną i nie czuje nóg. W chwili obecnej na dworze mamy temperaturę minus dziesięć stopni i właśnie rozpoczynają się działania poszukiwawcze.
W działaniach brało udział łącznie dwudziestu ośmiu strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie nad Odrą, Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim oraz jednostek O S P Witnica, Mościce i Bogdaniec. Wykorzystano drona oraz quady. W akcji uczestniczyło także dwudziestu ośmiu policjantów, dwunastu z Komisariatu Policji w Witnicy oraz szesnastu z Komisariatu Policji w Kostrzynie nad Odrą. Szukano jednej osoby, a strażacy odnaleźli dwóch wychłodzonych mężczyzn. Na miejsce skierowano dwa zespoły ratownictwa medycznego, które zajęły się odnalezionymi osobami.
Jeśli przez przypadek trafiłeś na tę rolkę, zaobserwuj kanał, polub go, aby być na bieżąco. Ryszard Dubik, Służby w akcji Kostrzyn nad Odrą.